Zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego jedni mężczyźni emanują naturalnym magnetyzmem, podczas gdy inni pozostają niezauważeni, nawet gdy bardzo się starają? Prawda jest taka, że istnieje niewpisany kodeks, zestaw zachowań, które odróżniają mężczyzn przeciętnych od tych, którzy są szczerze podziwiani. I nie, nie mówię tu o tanich sztuczkach czy manipulacyjnych technikach. Mówię o prawdziwej, głębokiej przemianie, opartej na tysiącletnich zasadach stoicyzmu, połączonych z nowoczesną psychologią. Jesteś na krawędzi odkrycia dziesięciu zachowań, które robią ogromną różnicę. A co najciekawsze, wszystkie są w zasięgu twojej ręki, czekając tylko na twoją decyzję o ich rozwijaniu. Wyobraź sobie na chwilę mężczyznę, który nie musi mówić głośno, aby go usłyszeć. Tego, który wchodzi do pomieszczenia, a jego obecność jest wyczuwalna jeszcze zanim wypowie słowo. On nie goni, on przyciąga, nie błaga o uwagę, on naturalnie budzi szacunek. Ten mężczyzna się taki nie urodził, on się sam zbudował. A dziś nauczysz się, jak zrobić to samo. Przygotuj się, ponieważ to, co się z tobą podzielę, może całkowicie zmienić sposób, w jaki postrzegasz siebie i jak postrzega cię świat. Po pierwsze, porozmawiajmy o niezachwianym spokoju. Znasz to uczucie utraty kontroli, gdy sprawy idą źle? Kiedy ktoś cię prowokuje i po prostu wybuchasz. No właśnie, to jest dokładnie przeciwieństwo tego, czego tu szukamy. Pierwszym cenionym zachowaniem jest spokój pod presją. Nie chodzi o to, by być robotem bez emocji. Chodzi o panowanie nad swoimi reakcjami. O świadomy wybór sposobu reagowania zamiast impulsywnego reagowania. Pomyśl o tym przez sekundę. Ile razy żałowałeś czegoś, co powiedziałeś w przypływie emocji? Ile okazji straciłeś, ponieważ pozwoliłeś emocjom wziąć górę? Niezachwiany spokój to nie tylko atrakcyjna cecha, to supermoc w nowoczesnym świecie. To to, co oddziela liderów od naśladowców, mężczyzn o wartości od tych, którzy są niewolnikami własnych emocji. Podam ci praktyczny przykład. Wyobraź sobie, że jesteś na ważnym spotkaniu, a ktoś agresywnie kwestionuje twoją pracę. Większość mężczyzn zareagowałaby defensywnie, próbując usprawiedliwić każdy szczegół. Ale mężczyzna, który opanował niezachwiany spokój, postępuje inaczej. Robi przerwę, oddycha, przetwarza informacje, nie pozwalając, aby ego przejęło kontrolę. A następnie odpowiada jasno i precyzyjnie, przekształcając potencjalną konfrontację w okazję do wykazania się kompetencjami i dojrzałością. Ale jak rozwinąć tę umiejętność? Zaczyna się od świadomości. Musisz nauczyć się rozpoznawać sygnały, że jesteś bliski utraty kontroli. To ciepło wzbierające w klatce piersiowej, zaciskająca się szczęka, zaciskające się pięści. To są ostrzeżenia twojego ciała.
A kiedy je zauważysz, masz wybór. Ulec impulsowi lub zrobić przerwę i wybrać mądrzejszą odpowiedź. Najpotężniejszą techniką, jaką znam, jest prosta, ale rewolucyjna. Za każdym razem, gdy poczujesz, że wzrasta gniew lub frustracja, policz w myślach do dziesięciu. Ale nie tylko licz. Przy każdej liczbie weź głęboki oddech i przypomnij sobie, że masz kontrolę, że jesteś silniejszy niż twoje chwilowe emocje, że twoja reakcja definiuje to, kim jesteś, o wiele bardziej niż sama sytuacja. Jeśli to cię zainteresowało, zostaw łapkę w górę, bo to dopiero początek. I uwierz mi, kolejne zachowania jeszcze bardziej cię zaskoczą. Po drugie, porozmawiajmy o jasnym celu i określonej drodze. Wiesz, jaka jest jedna z największych skarg, jakie słyszę na temat współczesnych mężczyzn? Że nie wiedzą, czego chcą, że dryfują przez życie bez celu, bez jasnych celów, bez misji, która by ich motywowała. A to, mój przyjacielu, jest głęboko nieatrakcyjne. Wartościowa kobieta szuka mężczyzny, który wie, dokąd zmierza, który ma plany, cele, ambicje, który budzi się każdego dnia z powodem, aby wstać z łóżka, czymś więcej niż tylko przeżycie kolejnego dnia. Ale posiadanie celu nie polega na posiadaniu wszystkich odpowiedzi. Chodzi o zaangażowanie w poszukiwanie, o posiadanie solidnych wartości, które kierują twoimi decyzjami, o budowanie czegoś większego niż ty sam. Może to być kariera, biznes, ideał, projekt. Ważne jest, aby było to autentyczne, pochodziło z wnętrza, by naprawdę cię poruszało. Podzielę się historią, która doskonale to ilustruje. Poznałem gościa, który pracował w pracy, której nienawidził. Każdy dzień był torturą. Ciągle narzekał, ale nic nie robił, aby to zmienić. Wiesz, jak kobiety go postrzegały? Jako kogoś bez odwagi, bez ambicji, bez kierunku. Aż pewnego dnia postanowił, że dość. Zaczął uczyć się wieczorami, rozwijał nowe umiejętności, stworzył plan przejścia. Zajęło mu to dwa lata, ale całkowicie zmienił karierę. A wiesz, co się stało? Nie tylko kariera się zmieniła, cała jego energia się zmieniła, jego postawa się zmieniła. I tak, sposób, w jaki postrzegały go kobiety, zmienił się drastycznie. Cel jest jak magnes. Kiedy go masz, przyciągasz ludzi, którzy cenią kierunek i determinację. Kiedy go nie masz, odpychasz dokładnie takie osoby. A uwierz mi, wartościowe kobiety, te, na których naprawdę ci zależy, wyczuwają z daleka, czy jesteś mężczyzną z celem, czy tylko kolejnym zagubionym w tłumie. Ale jak odkryć swój cel, jeśli jeszcze nie masz jasności? Zacznij od szczerych pytań. Co cię niepokoi na świecie? Co chciałbyś zmienić? Jakie są twoje naturalne talenty, które można wykorzystać do czegoś większego? Gdyby pieniądze nie były problemem, jak spędziłbyś swoje dni? Odpowiedzi na te pytania zaczną tworzyć mapę twojego celu.
I oto cenny wskazówka. Twój cel nie musi być na początku wielki. Nie musi być ratowaniem świata ani budowaniem imperium. Może zacząć się od małych rzeczy. Może być poprawieniem życia swojej rodziny. Może to być opanowanie konkretnej umiejętności. Może to być wkład w lokalną społeczność. Ważne jest, aby mieć coś, co cię porusza, co sprawia, że chcesz być lepszy dzisiaj niż wczoraj. Po trzecie, a to jest fundamentalne, autentyczność. Bez strachu. Żyjemy w erze masek społecznych. Wszyscy próbują wyglądać perfekcyjnie w mediach społecznościowych, udając kogoś, kim nie są, aby zaimponować innym. A wiesz, co to spowodowało? Ogromne pragnienie prawdziwych, autentycznych ludzi, którzy mają odwagę być sobą. Autentyczność jest magnetyczna, ponieważ jest rzadka. Kiedy masz odwagę pokazywać swoje słabości, bez robienia z siebie ofiary, kiedy przyznajesz się do błędów bez utraty godności, kiedy wyrażasz swoje opinie bez obawy przed osądem, wyróżniasz się, stajesz się niezapomniany. Stajesz się kimś, z kim warto budować coś prawdziwego. Ale uważaj, autentyczność to nie wymówka dla bycia niegrzecznym lub niewrażliwym. Nie chodzi o wyrzucanie wszystkich swoich neuroz na innych. Chodzi o to, by być autentycznym, zachowując szacunek i uwagę. Chodzi o zdjęcie maski bez utraty klasy. Chodzi o to, by być wrażliwym, nie będąc słabym. Pozwól, że opowiem ci o powszechnym błędzie, jaki popełniają mężczyźni. Myślą, że autentyczność to brak filtru. Myślą, że bycie autentycznym to mówienie wszystkiego, co przychodzi im do głowy, wyrażanie całej frustracji, dzielenie się każdym negatywnym myśleniem. To nie jest autentyczność, to niedojrzałość emocjonalna. Prawdziwa autentyczność przychodzi z mądrością. To wiedzieć, kiedy i jak się dzielić, to wybierać swoje bitwy, to być prawdziwym, nie będąc destrukcyjnym. Autentyczność jest również głęboko związana z poczuciem własnej wartości. Kiedy akceptujesz siebie ze swoimi zaletami i wadami, przestajesz próbować być kimś innym. Przestajesz brać udział w grach, które nie mają dla ciebie sensu. Przestajesz szukać zewnętrznej akceptacji, ponieważ najważniejsza akceptacja pochodzi z wnętrza. A oto sekret, którego niewielu rozumie. Obliczona wrażliwość jest jednym z najpotężniejszych narzędzi ludzkiej więzi. Kiedy dzielisz się trudnością, którą pokonałeś, kiedy przyznajesz się do strachu, któremu stawiłeś czoła, kiedy pokazujesz, że też jesteś człowiekiem, ale mimo to wybierasz bycie silnym, tworzysz głęboką więź. Pokazujesz, że jesteś wystarczająco silny, aby być prawdziwym.
Napisz teraz, które z tych trzech pierwszych zachowań uważasz za najtrudniejsze do rozwinięcia. Twój udział jest dla mnie ważny i pomaga innym mężczyznom, którzy są w tej samej podróży. Po czwarte, porozmawiajmy o czymś, co odróżnia chłopców od prawdziwych mężczyzn. Niezłamana odporność. Życie cię zrani, to fakt. Będziesz ponosił porażki, będziesz odrzucany, będziesz stawiał czoła stratom i rozczarowaniom. Pytanie nie brzmi, czy to się stanie, ale jak zareagujesz, kiedy się to stanie. I właśnie tu wkracza odporność. Odporność nie polega na byciu twardym lub niewrażliwym. Chodzi o zdolność do regeneracji, do uczenia się z ciosów, do powrotu silniejszego. Chodzi o przekształcanie każdej przeszkody w stopień, każdej porażki w lekcję, każdego końca w nowy początek. Wartościowe kobiety podziwiają odpornych mężczyzn, ponieważ wiedzą, że życie jest pełne wyzwań i chcą mieć u boku kogoś, kto nie załamuje się przy pierwszej trudności. Pomyśl o mężczyznach, których najbardziej podziwiasz. Gwarantuję, że wszyscy mają historię pokonania trudności, chwile, w których mogliby się poddać, ale wybrali kontynuowanie. Chwile, w których porażka wydawała się pewna, ale znaleźli sposób, aby odwrócić sytuację. To jest esencja odporności. Ale jak rozwinąć tę cechę, jeśli nigdy nie byłeś szczególnie odporny? Zacznij od zmiany perspektywy na problemy. Zamiast postrzegać trudności jako kary lub niesprawiedliwości, zacznij je postrzegać jako szansę na rozwój. Każde wyzwanie to szansa, aby udowodnić sobie, do czego jesteś zdolny. Każda przeszkoda to przebrany trener personalny, zmuszający cię do bycia silniejszym. Potężną techniką stoików jest wizualizacja negatywna. Wydaje się to sprzeczne z intuicją, ale działa. Regularnie wyobrażaj sobie trudne scenariusze i mentalnie przygotuj się na nie. Nie chodzi o bycie pesymistą, chodzi o bycie przygotowanym. Kiedy już rozważysz negatywne możliwości i masz plan, jak sobie z nimi radzić, nie jesteś zaskakiwany. Reagujesz zamiast reagować impulsywnie. Odporność jest również związana z osobistą odpowiedzialnością. Kiedy przestajesz obwiniać innych lub okoliczności i przejmujesz kontrolę nad swoim życiem, stajesz się niepowstrzymany. Tak, zdarzają się złe rzeczy. Tak, nie wszystko jest sprawiedliwe, ale pod koniec dnia twoja reakcja jest twoją odpowiedzialnością, a ta mentalność jest wyzwalająca. Piąty kluczowy punkt, i zwróć na to szczególną uwagę, zdolność do głębokiego łączenia się. Żyjemy w erze powierzchownych komunikatów. Szybkie wiadomości, puste rozmowy, płytkie relacje. A pośród tego wszystkiego umiejętność prawdziwego połączenia się z drugim człowiekiem stała się rzadką i niezwykle cenioną umiejętnością. Głęboka więź nie polega na mówieniu dużo. W rzeczywistości bardziej chodzi o słuchanie, O bycie obecnym, o sprawieniu, aby druga osoba czuła się widziana, słyszana, rozumiana. O stworzeniu bezpiecznej przestrzeni, w której wrażliwość jest mile widziana, a autentyczność jest celebrowana. Większość mężczyzn popełnia błąd, próbując zaimponować, podczas gdy powinni starać się nawiązać więź. Mówią o swoich osiągnięciach, planach, opiniach, ale zapominają o wykazaniu szczerego zainteresowania drugą osobą. A to tworzy niewidzialną barierę, która uniemożliwia prawdziwą więź. Nauczę cię prostej, ale przekształcającej techniki. Kiedy rozmawiasz z kimś, zwłaszcza z kobietą, która cię interesuje, ćwicz aktywne słuchanie. Oznacza to nie tylko słuchanie słów, ale uchwycenie emocji za nimi. Zadawanie pytań, które pokazują, że naprawdę zwracasz uwagę. Odwzorowywanie tego, co zostało powiedziane, aby potwierdzić, że zrozumiałeś. Ta prosta zmiana może całkowicie zmienić jakość twoich interakcji. Głęboka więź wymaga również odwagi. Odwagi, aby wyjść poza powierzchnię, aby zadawać pytania, które są ważne, aby dzielić się tym, co naprawdę jest w twoim sercu. Chodzi o tworzenie momentów prawdziwej intymności emocjonalnej, gdzie dwie osoby mogą obniżyć gardę i być prawdziwe wobec siebie. Po szóste, niezachwiana uczciwość. W czasach, gdy słowa wielu nie są nic warte, bycie mężczyzną słowa to wyjątkowa różnica. Uczciwość to robienie tego, co słuszne, nawet gdy nikt nie patrzy. To dotrzymywanie obietnic, nawet gdy łatwiej byłoby ich nie dotrzymać. To życie zgodnie ze swoimi wartościami, nawet jeśli cię to coś kosztuje. Uczciwość buduje zaufanie, a zaufanie jest podstawą każdego znaczącego związku. Kiedy kobieta wie, że może liczyć na twoje słowo, kiedy widzi, że twoje czyny są zgodne z twoimi wartościami, czuje się bezpiecznie. A bezpieczeństwo emocjonalne to jeden z najcenniejszych prezentów, jakie możesz zaoferować. Ale uczciwość nie polega na byciu doskonałym. Chodzi o bycie konsekwentnym. Chodzi o przyznanie się do błędów i zrobienie tego, co konieczne, aby je naprawić. Chodzi o posiadanie standardów dla siebie i życie zgodnie z nimi, nie z powodu innych, ale dlatego, że tak wybierasz żyć. Prostym testem uczciwości są drobne rzeczy. Czy przychodzisz na czas? Czy dotrzymujesz małych obietnic? Czy dobrze traktujesz ludzi, którzy nic ci nie mogą zaoferować w zamian? Te małe czynności ujawniają twój charakter znacznie bardziej niż wielkie, okazjonalne gesty. Jeśli śledzisz do tej pory i czujesz, że ta treść dodaje realną wartość twojemu życiu, zasubskrybuj kanał teraz i włącz dzwoneczek. Mamy znacznie więcej przekształcających treści i nie chcesz ich przegapić. Siódmo, inteligentny humor i lekkość ducha. Życie jest zbyt poważne, aby traktować je tak poważnie przez cały czas.
Zdolność do śmiania się, do znajdowania humoru w sytuacjach, do wprowadzania lekkości w napięte momenty to głęboko atrakcyjna cecha. Ale uwaga, mówimy o inteligentnym humorze, a nie o dziecinnych wygłupach. Inteligentny humor demonstruje inteligencję emocjonalną. Pokazuje, że masz perspektywę, że nie bierzesz siebie tak poważnie, aby nie móc śmiać się z siebie. Pokazuje, że masz dość pewności siebie, aby żartować, nie umniejszając innym. Chodzi o dodanie radości i lekkości, a nie o maskowanie kompleksów ciągłymi żartami. Timing jest wszystkim w humorze. Wiedzieć, kiedy żart złagodzi napięcie, a kiedy będzie wyglądał nieodpowiednio. Umieć śmiać się z innymi, a nie z innych. Umieć używać humoru do łączenia się, a nie do ochrony. Te niuanse robią ogromną różnicę między byciem zabawnym, a nietaktownym. Ósmy fundamentalny punkt – ambicja z równowagą. Tak, kobiety podziwiają ambitnych mężczyzn, ale nie tych, którzy są obsesyjnie skupieni na sukcesie do tego stopnia, że poświęcają wszystko inne. Prawdziwa ambicja przychodzi z mądrością. To chęć rozwoju i osiągania, ale bez utraty z oczu tego, co naprawdę się liczy. Zrównoważona ambicja to posiadanie dużych celów, ale też czasu dla ludzi, których kochasz. To ciężka praca, ale też umiejętność odpoczynku. To chęć uzyskania najlepszych wyników, ale też wdzięczność za to, co już się ma. To zrozumienie, że sukces bez szczęścia to przebrana porażka. Sekret polega na zdefiniowaniu sukcesu na własnych warunkach. Nie według standardów społeczeństwa, nie według tego, czego oczekują twoi rodzice, nie według tego, co robi wrażenie na innych, ale według tego, co ma sens dla ciebie, co jest zgodne z twoimi wartościami, co pozwala ci spać spokojnie w nocy. Po dziewiąte, a to jest rewolucyjne, gdy jest dobrze stosowane, hojność ducha. Nie mówię tylko o materialnej hojności, chociaż ona też ma swoje miejsce. Mówię o hojności z twoim czasem, twoją uwagą, twoją wiedzą, twoim wsparciem, zdolność do dawania bez oczekiwania niczego w zamian. Hojność ducha to celebrowanie sukcesów innych bez zazdrości. To pomoc innym w rozwoju, nawet jeśli oznacza to, że mogą cię przewyższyć. To dzielenie się zasługami, uznawanie wartości innych, bycie typem mężczyzny, który podnosi wszystkich wokół siebie. Ta cecha jest magnetyczna, ponieważ jest rzadka. Żyjemy w konkurencyjnym świecie, w którym wielu działa w oparciu o mentalność niedostatku.
Myślą, że aby oni wygrali, inni muszą przegrać. Ale mężczyzna z hojnością ducha rozumie, że sukces to nie gra o sumie zerowej, że pomoc innym w błyszczeniu nie zmniejsza jego własnego blasku. Dziesiąty i być może najważniejszy ze wszystkich – pełna obecność. W świecie ciągłych rozproszeń umiejętność bycia naprawdę obecnym to supermoc. Kiedy jesteś z kimś, czy naprawdę tam jesteś? Czy twoje ciało jest obecne, ale twój umysł jest gdzie indziej? Pełna obecność to poświęcenie pełnej uwagi. To patrzenie w oczy, kiedy ktoś do ciebie mówi, to odłożenie telefonu i naprawdę przebywanie w danej chwili, to sprawienie, aby osoba przed tobą poczuła, że w tym momencie jest dla ciebie najważniejsza na świecie. Ta cecha jest szczególnie silna w związkach. Kiedy kobieta czuje, że naprawdę ją widzisz, że jesteś całkowicie z nią, tworzy to więź, która wykracza poza słowa. To sposób na honorowanie i docenianie, który głęboko porusza serce. Ale obecność to nie tylko kwestia innych, to także bycie obecnym we własnym życiu. To delektowanie się chwilami, zamiast ciągłego myślenia o następnych. To znajdowanie bogactwa w teraźniejszości, zamiast ciągłego odkładania szczęścia na moment, gdy osiągniesz coś więcej. Teraz podzielę się czymś kluczowym. Wszystkie te dziesięć zachowań jest ze sobą powiązanych. Nie możesz mieć prawdziwej obecności bez wewnętrznego spokoju. Nie możesz mieć głębokiej więzi bez autentyczności. Nie możesz mieć hojności ducha bez uczciwości. Tworzą one system, sposób bycia na świecie, który jest głęboko atrakcyjny nie tylko dla kobiet, ale dla wszystkich wartościowych ludzi. Rozwijanie tych zachowań nie dzieje się z dnia na dzień. To proces, podróż osobistej transformacji. Niektóre dni będziesz ponosił porażki. Stracisz spokój, zapomnisz o swoim celu, będziesz działał nieuczciwie i wszystko jest w porządku. Ważne jest nie perfekcja, ale zaangażowanie w rozwój. Dam ci praktyczny plan działania. Wybierz jedno zachowanie na tydzień. Skoncentruj się na nim. Obserwuj, jak się do niego odnosisz. Zidentyfikuj, gdzie możesz się poprawić. Ćwicz świadomie. Po dziesięciu tygodniach przepracujesz wszystkie, a potem zacznij od nowa, na głębszym poziomie. Najbardziej fascynujące w tym procesie jest to, że nie zmieniasz się, aby podobać się kobietom. Stajesz się najlepszą wersją siebie, a to naturalnie sprawia, że jesteś bardziej atrakcyjny. To nie manipulacja, to ewolucja. To nie udawanie, to autentyczny rozwój. Pamiętaj, że wartościowe kobiety szukają wartościowych mężczyzn. Mają ostry radar, aby wykryć autentyczność. Wiedzą, jak odróżnić kogoś, kto tylko udaje, od kogoś, kto naprawdę wcielił te cechy. Dlatego praca wewnętrzna jest tak ważna.
Nie możesz udawać kogoś, kim nie jesteś przez długi czas. A oto prawda, o której niewielu mówi. Kiedy rozwijasz te zachowania, stajesz się również bardziej wybredny. Przestajesz zadowalać się każdą osobą, która ci poświęca uwagę. Szukasz prawdziwych, głębokich, znaczących więzi. Przyciągasz i jesteś przyciągany przez osoby, które są na tym samym poziomie świadomości i rozwoju. To tworzy błędne koło. Im bardziej rośniesz, tym lepszych ludzi przyciągasz. Im lepszych ludzi przyciągasz, tym bardziej jesteś zainspirowany do dalszego rozwoju. To wznosząca się spirala, która przekształca nie tylko twoje relacje, ale całe twoje życie. Ale pozwól, że będę brutalnie szczery. Ta droga nie jest dla wszystkich. Wielu woli nadal narzekać, obwiniać kobiety, obwiniać społeczeństwo, obwiniać wszystko, tylko nie siebie. Łatwiej jest być ofiarą niż bohaterem. Bardziej komfortowo jest pozostać w przeciętności, niż dążyć do doskonałości. Jeśli dotarłeś do tego miejsca, nie jesteś jednym z nich. Jesteś kimś, kto szuka czegoś więcej. Kto nie zadowala się przeciętnością. Kto rozumie, że prawdziwa satysfakcja pochodzi z rozwoju, z pokonywania trudności, z budowania czegoś znaczącego. Świat potrzebuje więcej takich mężczyzn. Mężczyzn, którzy inspirują przykładem, którzy podnoszą standardy, którzy pokazują, że można być silnym i wrażliwym, ambitnym i zrównoważonym, pewnym siebie i pokornym. Mężczyzn, którzy rozumieją, że prawdziwa męskość nie polega na dominowaniu nad innymi, ale na panowaniu nad sobą. Każde z tych zachowań to codzienny wybór. Wybór spokoju zamiast chaosu. Wybór celu zamiast dryfowania. Wybór autentyczności zamiast maski. Wybór odporności zamiast uległości. Wybór więzi zamiast izolacji. Wybór uczciwości zamiast wygody. Wybór humoru zamiast goryczy. Wybór zrównoważonej ambicji zamiast obsesji. Wybór hojności zamiast skąpstwa. Wybór obecności zamiast rozproszenia. To proste, ale niełatwe wybory. Wymagają świadomości, dyscypliny, ciągłej praktyki, ale rezultaty są warte każdego wysiłku. Ponieważ w końcu nie tylko rozwijasz zachowania, które przyciągają wartościowe kobiety, budujesz życie o wartości, życie, z którego możesz być dumny, życie, które ma znaczenie. A kiedy spojrzysz wstecz za kilka lat, nie liczba kobiet, które przyciągnąłeś, będzie miała znaczenie. Będzie miał znaczenie mężczyzna, którym stałeś się w tym procesie, głębokie więzi, które zbudowałeś, pozytywny wpływ, jaki miałeś, dziedzictwo, które zostawiłeś. To jest prawdziwa nagroda. Nie zewnętrzna akceptacja, ale wewnętrzna satysfakcja z tego, że dałeś z siebie wszystko, że nie zadowalałeś się mniej niż mogłeś być, że miałeś odwagę rosnąć, ewoluować, przekształcać się. Więc teraz pytam cię, Czy jesteś gotowy, aby rozpocząć tę podróż? Czy jesteś gotów wykonać niezbędną pracę wewnętrzną? Czy jesteś gotowy zostawić za sobą mężczyznę, którym byłeś, i przyjąć mężczyznę, którym możesz się stać? Jeśli odpowiedź brzmi tak, już zrobiłeś pierwszy krok. Świadomość, że zmiana jest konieczna i możliwa. Teraz czas działać. Wziąć te pomysły i przekształcić je w codzienną praktykę. Wyjść z teorii i wejść w akcję. Napisz w komentarzu, na którym z dziesięciu zachowań skupisz się najpierw. Podziel się tym filmem z innymi mężczyznami, którzy muszą usłyszeć tę wiadomość. I zasubskrybuj kanał, aby nadal otrzymywać treści, które naprawdę robią różnicę w Twoim życiu. Pamiętaj, masz w sobie wszystko, czego potrzeba, aby być wyjątkowym. Nasiona zostały już zasiane. Teraz czas podlać je konsekwentną akcją i zobaczyć, jak zakwitną. Mężczyzna, którym możesz się stać, czeka. Nie każ mu dłużej czekać.